Witam serdecznie wagi. <clears throat> Listopad. Wagi, listopad. Już zimno, choć dziś pogoda ładna, ale generalnie zimno. Słuchajcie, moi drodzy, zbliżamy się do czytań rocznych. Jeżeli ktoś sobie życzy zamówić czytanie indywidualne, to proszę o napisanie maila. Wagi, wagi, wagi. Co tu robi ta siódemka mieczy? Do decyzji, czy wrócić i wziąć jeszcze coś? Takie, czy wrócić i wziąć jeszcze coś? Lub może to od Was ktoś się zastanawia, czy do Was wrócić i jeszcze coś od Was wyciągnąć. Uwaga. Dobra, wagi. Wyzwanie. <clears throat> Karta rodziny. Czyli teraźniejszość tkwi w przeszłości. To jest nostalgia za tym, co było. Ale też słuchanie osoby z rodziny, kogoś, kto ma rację. Co pomaga lub przeszkadza. Czwórka. Zawieszone kontakty rodzinne. Odezwać się, nie odezwać. Podstawa, siła. Okej, no dobrze. Chcecie obłaskawić te... Słuchajcie, jak chcecie obłaskawić, macie taką wolę. Problemy wasze rodzinne, no to nie sposób ich unikać, tak? A to też może, no nie wiem, zawieszenie sporów, ale no jak się chce coś obłaskawiać, no to się trzeba odezwać. Krótko mówiąc, no w czwórce mieczy to wyrywna to karta nie jest. <clears throat> Z przeszłości rycerz buław, dziewiątka kielichów, as buław, siódemka pentakli, dziesiątka buław, rydwan hmm. i rycerz denarów. No więc tak, od razu no, w oczy się tutaj rzuca takie bardzo, um, słuchajcie, wagi mają taki miłosny przekaz. Wagi mają, będą miały okazję w listopadzie nawiązać relację as buław z kimś, tak? I Tak dużo jest cierpliwości pokazane. Wy nie chcecie na szybko się decydować. Przepraszam bardzo. Przepraszam, drogie wagi, telefon mi przerwał. Tutaj, co mówiłam, nie wiem, na czym stanęłam. Eee, no, ale jeżeli tak, będę mówić o mm, wadze, która jest między kimś a kimś, no to jeden ten odchodzi do przeszłości, tu jest na horyzoncie drugi as buław. No to jest dosyć jasne. Ale to wygląda tak, że Wy nie chcecie podejmować póki co decyzji. I dobrze. Siódemka denarów mówi, daj temu czas. Nie pochopnie, <clears throat> nie decyduj się, czy, czy w lewo, czy w prawo. Bazujecie na karcie siły, czyli jesteście świadomi swojego potencjału, tak? Wiecie, co umiecie. Karta siły to jest też karta zmiany. Może być zmiana pracy, może być zmiana partnera, no wszystko, co by tu było, to, to po prostu pokonuje się jakieś przeciwności po to, żeby ta zmiana się dokonała. Dziewiątka kielichów, no masa propozycji jakiś, masa. Ale powiedziałabym tak, no masa propozycji, ale jednak, drogie wagi, dajcie sobie chwileczkę tutaj na jakiś odpoczynek, może na jakiś czas spędzony w domu z rodziną, żebyście zbyt pochopnie czegoś nie zrobili. Jeżeli chcecie budować powoli, powoli, krok po kroku swoją wyzwanie, rodzinę, czy kogoś przeprosić, czy, czy po prostu obłaskawić przeciwności, no bo różnie się zdarza, no to krótko mówiąc, zróbcie to. Powoli, powoli sytuacja tutaj wróci do normy, satysfakcja emocjonalna dla Was jest. No, as buław to są wszelakiego typu takie dary, na które, które trafiają się od tak po prostu. Nowe możliwości. Dziesiątka buław w Waszym otoczeniu. Komuś jest ciężko, bo to jest, to jest, to nie jesteście Wy. Komuś jest ciężko, ktoś ma za dużo obowiązków, więc może Wy włączcie się, skoro macie tę kartę siły, to włączcie się w jakiś sposób, może z jakąś pomocą. I dzięki temu trafi Wam się tutaj okazja nowa. As buław, bo dwójka nie, no dwójka kielichów, no. Ewidentnie, no dwójka kielichów to jest jakiś związek. Jakiś związek, nowy romans, nowy człowiek w Waszym otoczeniu. I z tego będziecie bardzo zadowoleni. I powoli, powoli tutaj nic na siłę, tak? Mm.
Siódemka, macie ochotę na budowanie czegoś. Piątka mieczy. <clears throat> W sprawach finansowych tutaj, kochani, się szykuje takie, przede wszystkim przemyślcie, jeżeli chcecie inwestować w coś pieniądze, tak? To przemyślcie, zróbcie takie sobie analizę, taką sobie analizę, czy to warto, czy to nie warto. Jest piątka mieczy, to jest taka burza mózgów. Zanim zainwestujecie, przystąpicie do działania, to dokładnie policzcie, kiedy te zainwestowane pieniądze mogą Wam się zwrócić. A generalnie karty mówią, że nie będzie to szybko, ale uwaga też na oszustwa finansowe. Ktoś Wam obieca jakieś pieniądze na później albo odłożona płatność później. Nie będzie to tak szybko od razu, jakbyście chcieli, bo Wy chcecie rydwan, pach, żeby poszło. Już nie mówię tu o decyzji lewo-prawo, tylko Wy chcecie, żeby szybko coś się zadziało, dużo energii w to wkładacie i chcecie tak szybko pozałatwiać te sprawy. A tutaj raczej taka cierpliwość jest mm, wymagana. Ta czwórka mieczy, bo... Uwaga, ostrożnie, kochani, ostrożnie, bo czwórka mieczy z siódemką to może wskazywać tak, no nie prowadzić samochodu pod wpływem jakichkolwiek używek, absolutnie, bo to się może skończyć jakimś unieruchomieniem, no nie daj Panie Boże was, was tak? Ale, mm, e, ale to by no nie było dobre dla Was. Żeby przezwyciężyć tę niemoc, słabość, dużo siły trzeba będzie w to włożyć, ale macie siłę. No i ósemka mieczy, tak, słuchajcie, bo tu naprawdę tutaj może się szykować w tych całych waszych projektach, teraz czwórka mieczy to, co przeszkadza. W tych całych waszych projektach budowy, inwestycji, ruszenia do przodu, włożenia siły, to są takie jakby elementy przeszkadzające, że jasnym jest już, to jest izolacja, uwaga na kwarantannę, tak? Uwaga, że pobyt w tym zablokowaniu, w tym odizolowaniu może w jakiś sposób przeszkodzić w realizacji planów lub też jesteście odizolowani od waszej rodziny, partnera czy partnerki. Dlaczego? No ciężko powiedzieć, ale, no ale tak tutaj może być, to, to, to są ciężkie karty na te przeszkadzające. No a z trzeciej strony, no macie siłę. No i co tu dużo gdybać, no pokonacie to wszystko, tak? Tylko powoli, powoli, powoli. A, dobra. I jeszcze takie czytanie bonusowe dla singli wagowych. Single wagowe. <clears throat> Czy jest, jest waga gotowa na nową relację? Czy waga jest gotowa na nową relację? Dziesiątka denarów. Zobaczmy dalej. Siódemka denarów. Kim ta osoba będzie? Słuchajcie, ja e, teraz już po tym rozkładzie tu raczej u Was występuje taki brak oparcia, brak stabilizacji, brak korzeni rodzinnych. Czy daje to odp- I bardziej mi się wydaje, że Wy szukacie, jeżeli już w ogóle kogoś, to może być to osoba z Waszej rodziny, jakkolwiek to brzmi, lub znajomy rodziny, lub osoba, która ma rodzinę, więc nie spieszcie się tak bardzo z, decy- z decyzją, bo Wy macie takie poczucie braku stabilizacji, braku oparcia i to może działać tak jak magnes, tak? Oczywiście waga czaruje, waga ma ten magnes w sobie. Tylko no jeżeli waga singiel przyciągnie do siebie osobę, która ma rodzinę, to pytanie, czy ta osoba rzuci tę rodzinę i da oparcie wadze, żebyście się znowu nie rozczarowali pod tym względem. <clears throat> No zmienna tu jest, zmienność. Duża zmienność, ta osoba jest zmienna. Raz tak, raz tak. Raz z rodziną, raz bez rodziny. Raz do rodziny, raz do Was. Czego unikać? Zmiany zdania, energia związku, arcykapłanka. Słuchajcie, przede wszystkim energia związku arcykapłanka. To jest dobra karta na przyszłość. Natomiast mówi o człowieku, nawet może mówić o zawarciu związku małżeńskiego, ale mówi też o rozwodach. Więc albo wy, albo ta nowa osoba, która ma jeszcze rodzinę, musi się rozwieść.
Arcykapłanka, to, to osoba, ten związek w ogóle, to ta osoba to musi być taka, że ona ma takie same priorytety i wartości jak wy. Ma takie samo spojrzenie na religię, na dom, na to, co ważne, na to, co nieważne, na sposób wychowania dzieci, na sposób zarabiania pieniędzy. Więc tu jest taka jedna płaszczyzna, te same wyznawane wartości. Więc potencjalnie szansa tutaj jest. Kiedy to się może wydarzyć? Słuchajcie, myślę, że tak w przeciągu ośmiu tygodni, czyli listopad, grudzień. Ale kochani, nie spieszcie się. Nie spieszcie się, bo tu musi zostać wyjaśnione, bo tu jeszcze jest zmienna sytuacja rodzinna, niewyjaśniona. Ale perspektywy by były. Na razie kuście. Bądźcie kusicielami, kusicielkami. Przyciągajcie. Bądźcie pewne, że wy jesteście, co możecie zrobić? Bądźcie atrakcyjni dla tej osoby, żeby ta osoba nie mogła od was oczu oderwać, tak? Kuście. Kontaktujcie się. Zmieńcie punkt widzenia, co pomoże zmiana punktu widzenia. Ale powoli. Dobra, to tyle dla wag. Dziękuję serdecznie.